Czy zastanawiałeś się kiedyś nad mocą swoich słów? Jaki wpływ mogą mieć one na twoje życie i życie osób wokół ciebie? Zainspirowane starożytnymi naukami stoicyzmu, kontrolowanie tego, co mówimy, może zmienić nasze interakcje i promować bardziej zrównoważone i harmonijne życie. W tym przewodniku omówimy 7 zaskakujących korzyści dla tych, którzy opanują sztukę uważnej komunikacji, czemu towarzyszą praktyczne, codzienne przykłady ilustrujące, jak zastosować te zasady w prawdziwym życiu. Ponadto zaoferujemy 3 cenne dodatkowe wskazówki, które pomogą Ci jeszcze bardziej poprawić Twoją umiejętność mądrego i rozważnego wyrażania siebie. Przygotuj się na odkrycie, jak małe zmiany w Twoich słowach mogą przynieść duże zmiany w Twoim życiu.
Odporność emocjonalna.
Kontrolowanie tego, co mówisz, pomaga zachować spokój i opanowanie w stresujących sytuacjach, promując odporność emocjonalną. Dzięki temu możesz stawić czoła wyzwaniom w bardziej zrównoważony sposób. W chaotycznym ruchu ktoś agresywnie cię odcina. Zamiast przeklinać lub trąbić, kontroluj swoją mowę, bierz głęboki oddech i zachowaj spokój, unikając dodawania stresu w sytuacji.
Zdrowe relacje.
Uważny dobór słów może poprawić relacje, redukując konflikty i nieporozumienia. Dzięki temu łatwiej jest budować silniejsze, bardziej harmonijne relacje z innymi. Kłócąc się z partnerem na temat obowiązków domowych, ostrożnie dobierasz słowa, aby uniknąć oskarżeń, a zamiast tego wyrażasz swoje uczucia w sposób jasny i pełen szacunku. Pozwala to uniknąć dalszych konfliktów i pomaga znaleźć wspólne rozwiązanie.
Mądrość i roztropność.
Samokontrola w mowie zachęca do refleksji przed mówieniem, promując mądrość i roztropność. Słowa są używane bardziej celowo i sensownie. W pracy, podczas spotkania, masz ochotę sarkastycznie skomentować pomysł, który ci się nie podoba. Zamiast tego zastanawiasz się nad znaczeniem bycia konstruktywnym i oferujesz przemyślaną, pomocną krytykę, która zostaje dobrze przyjęta przez zespół.
Wewnętrzny spokój.
Unikanie impulsywnych i negatywnych komentarzy przyczynia się do wewnętrznego spokoju. Ludzie, którzy kontrolują to, co mówią, rzadziej żałują swoich słów i doświadczają poczucia winy lub wyrzutów sumienia. Po stresującym dniu spotykasz przyjaciela, który zaczyna narzekać na różne problemy. Kontrolując chęć przyłączenia się do skarg, decydujesz się rozmawiać o rzeczach pozytywnych i motywujących, utrzymując swój wewnętrzny spokój i podnosząc przyjaciela na duchu. Szacunek do samego siebie i godność. Kontrolowanie mowy jest przejawem samodyscypliny, która wzmacnia szacunek do samego siebie i godność. Umiejętność wyrażania siebie z uwagą i szacunkiem zwiększa poczucie własnej wartości.
Podczas rodzinnego obiadu krewny żartuje na twój temat. Zamiast odpowiedzieć kolejnym żartem lub agresją, grzecznie wyrażasz, że nie uważasz, że żart był odpowiedni, zachowując szacunek do samego siebie i godność. Pozytywny wpływ. Ludzie, którzy mówią w sposób przemyślany i pełen szacunku, zwykle mają pozytywny wpływ na innych. Postrzegani są jako naturalni i godni zaufania liderzy, potrafiący inspirować i motywować. Jako lider zespołu stajesz przed poważnym problemem projektowym. Zamiast publicznie obwiniać kogoś, wybierasz słowa, które inspirują i motywują zespół do wspólnego znalezienia rozwiązania, wzmacniając pewność siebie i morale grupy. Lepsze podejmowanie decyzji.
Kontrolowanie mowy pomaga unikać impulsywnych i naładowanych emocjonalnie reakcji.
Pozwala to na lepszą analizę sytuacji oraz bardziej racjonalne i skuteczne podejmowanie decyzji. Otrzymując nieuczciwą krytykę za pośrednictwem poczty elektronicznej, odczuwasz potrzebę zareagowania impulsywnie. Decydujesz się jednak poczekać kilka godzin, aby się uspokoić i lepiej pomyśleć, co skutkuje profesjonalną i wyważoną reakcją, która skuteczniej rozwiązuje sytuację. Oto trzy dodatkowe wskazówki, które pomogą Ci lepiej kontrolować to, co mówisz, inspirowane zasadami stoicyzmu.
Ćwicz uważność.
Rozwijanie uważności może być niezwykle pomocne w kontrolowaniu mowy. Ćwicz bycie obecnym w danej chwili i zauważaj swoje myśli, zanim je zwerbalizujesz. Weź głęboki oddech, zanim zareagujesz w sytuacjach emocjonalnych lub stresujących. Daj sobie chwilę na refleksję i ostrożne dobieranie słów. Podczas spotkania roboczego otrzymasz nieoczekiwaną krytykę dotyczącą swoich wyników. Zamiast od razu reagować defensywnie, bierzesz głęboki oddech, zwracasz uwagę na swoje myśli i emocje i reagujesz spokojnie i profesjonalnie, dziękując za informację zwrotną i pytając, jak możesz się poprawić.
Usage pytań refleksyjnych.
Zanim zaczniesz mówić, żądaj sobie pytania typu, czy to konieczne? I czy to jest pomocne? Czy to jest tego rodzaju? Te pytania mogą pomóc Ci odfiltrować impulsywne lub krzywdzące komentarze i skupić się na bardziej konstruktywnej, pozytywnej komunikacji. Znajomy opowiada Ci o osobistym problemie, a Ty masz ochotę udzielić mu szybkiej rady. Zanim zaczniesz mówić, żądaj sobie pytanie, czy to konieczne? Czy to jest pomocne? Czy to jest tego rodzaju? Zdając sobie sprawę, że twój przyjaciel potrzebuje bardziej ucha do słuchania niż porady, wolisz uważnie słuchać i oferować wsparcie emocjonalne, a nie rozwiązania.
Studiuj i naśladuj stoiki modele.
Przeczytaj o filozofach stoickich, takich jak Seneka, Epiktet i Marek Aureliusz, i zwróć uwagę, jak podeszli do komunikacji i samokontroli. Spróbuj zastosować zawarte w nim lekcje w swoim własnym życiu.
Na przykład Marek Aureliusz podkreślił znaczenie szczerego i życzliwego mówienia, co może służyć jako doskonały przewodnik w kształtowaniu własnego zachowania komunikacyjnego. Czytając o Senece, dowiadujesz się, jak ważne jest mówienie spokojnie i w sposób przemyślany, nawet w sytuacjach konfliktowych. Następnym razem, gdy współpracownik stanie się zirytowany i podniesie głos podczas kłótni, pamiętaj o naukach Seneki i staraj się, aby twój głos był niski, a ton spokojny, co pomoże załagodzić sytuację i znaleźć racjonalne rozwiązanie. W tym filmie odkrywamy, jak kontrolujące słowa mogą być potężnym sojusznikiem w poszukiwaniu bardziej zrównoważonego i harmonijnego życia, opartego na stoickich zasadach. Od budowania zdrowych relacji po promowanie wewnętrznego spokoju i mądrości widzieliśmy, jak małe zmiany w sposobie, w jaki wyrażamy siebie, mogą mieć głębokie i trwałe skutki. Teraz wyobraź sobie, że masz stały dostęp do bardziej praktycznych wskazówek, cennych spostrzeżeń i inspirujących przykładów, które mogą jeszcze bardziej zmienić Twoje codzienne życie. Jeśli chcesz nadal doskonalić swoją komunikację, wzmacniać odporność emocjonalną i kultywować życie pełne celu i równowagi, zasubskrybuj nasz kanał. Dołącz do społeczności ludzi zaangażowanych w rozwój osobisty i doskonałość i bądź zawsze na bieżąco z treściami, które odmienią Twoją podróż. Nie przegap okazji na zmianę swoich słów i życia, zarejestruj się już teraz.